Ja pierdzielę, Dimon, jaka ty byłaś wypocona, no.
No kurde.
Ja mówię, Dimon, nie zabijaj, a ona, nie, będę wszystkich po kolei.
Nie, ona krzyczała. Ła!
No. No, to, to jest prawdziwy zbrodniarz wojenny.
No kurde. Ale nie wiem, czy można takie rzeczy mówić.
Nie, no można.
<laughs> Obiecujesz?
Właśnie mówimy fakty, że Dimon jest zbrodniarzem, zbrodniarką.
Prawda. A zbrodniarka to nie jest ten, jakaś, jakaś rzecz, jakiś fenomen?
A bo ja wiem.
Mi się kojarzy albo jakieś buty. Coś, coś się kojarzy.
Ostrzeżenie dla całego personelu.
Przepraszam, czy mogę nasrać do paczkomatu?
Jasne.
No dobra.
Ale powiedziałbym żart, ale, ale nie jest na YouTube'a.
Należy usunąć,
No to powiedz.
<laughs> Nie.
Very fine jak coś.
Możesz powiedzieć.
Very fine, very fine.
No, no, no.
This is good, very fine.
I słyszysz to chyba ten mrugacz.
E, bo badnicaro jest
To prawda.
Cicho, cicho, cicho. Nikogo tu nie ma.
I love you.
O, hej.
Mikulia, zamrucz!
Hej, no hej, hej, hej.
Zmiana formacji operacyjnej Y oznaczona.
No dobra, rozwalamy badnicaro. Nie no, żartowałem.
Będzie ciężko.
Nie no, nie damy rady w dziesiątkę.
Wyłączyć i wybejtować badnicaro.
Niszczymy go!
W jedenastkę może mielibyśmy jakieś szanse, ale w dziesiątkę nie.
A jest November jedenaście.
Zostały do Dwa podmioty S C P.
No. Przecież ja się identyfikuję z X-Ray czternaście. Dobra? Mogę?
Nie.
Czemu delvex mi spami U W? O co chodzi?
U W.
Spami U W na Steamie.
U W. U W.
To miło.
U W. U W. U W.
Tu jest, czeka na nas hejter.
Dobra, pokonamy go!
O!
Gdzie są przyjaciele?
U W
Znajomi?
Uwaga, granat!
O kurwa, uwaga! No i chuj.
Dobry?
Patrzcie na to. Czemu, kto do mnie strzela? To jest
Nie wiem.
Julia, gdzie jesteś?
Nie, nie ma delvexa, co jest?
Ja nie wiem, no jak delvex to nie wiem.
Chodź, jak aktywujemy to razem, to on przyjdzie.
<laughs> Ale leży.
Chodź, jak aktywujemy ten generator razem, to on przyjdzie. I go po... zniszczymy.
To ma sens, to ma sens.
To ma sens, to ma sens.
No.
Ale sprawa jest taka, że lepiej nie siedźmy tutaj przy tych drzwiach, tylko weźcie każdy jeden się popatrzy na Teslę, drugi na ten pokój.
Czemu do mnie strzelacie?
Po prostu się tak rozdzielmy tutaj odrobinkę, żeby wiadomo. Gdzie?
Gdzie?
Tyle powiedziała.
Chyba umarła.
O.
O.
To teraz idziemy do Warheada, do Warheada, bo oni to będą chcieli wyłączyć.
A gdzie jest
Warhead? Nie.
Where? Nie wyłączajmy Warheada, no. Nie psujmy zabawy.
Nie no, nie wyłączamy, tylko idziemy tam.
Badmisiaro?
Badmisiaro.
A B Siałmak nie wiedział jak. Badmisiaro wiedział, nie powiedział. I to było tak.
Ale rymowanka.
Dzięki.
To było piękne.
Badnik go to wyłączy zaraz.
No tam wjeżdżamy i...
O, granat!
Między checkpointami chyba jest, wiecie?
Ja się boję, sandwich.
Czemu?
Że rzucisz nam granat do windy.
Nie.
No tak,
No nie idźcie, nie wyłączajcie tego.
Nie wyłączajcie! O, no czemu? Wyłączył, chyba badnicaro jest.
Wy mądrzy? Mądrzy jesteście?
Ładujemy się!
Włączcie Warheada.
Jeden z trzech generatorów aktywowany.
Dobra, inny plan, inny plan, zostajmy na górze, zostajmy na górze i Y, pozbędziemy się
no dobra.
Śmeczka.
tego.
Ale ona już tutaj spieguje wszystko.
Dobra, ale właśnie o to chodzi, włączymy ją, włączymy ją. Idźcie włączyć generatory.
Czekaj, Mikulia.
Ej, Mikulia, Mikulia, bo wiesz, bo ja ogólnie, bo ogólnie mam duży szacunek do
Mikulia, oni chcą cię włączyć. O, fajnie.
Się nagle na Zrobiło, nie?
Ja pierdzielę.
O, jestem marudny.
Zginąłem od rebelii, idealnie, idealny res.
Teraz, teraz Idziemy dopaść tego bydlaka, nie zero litości.
idealny res.
O!
Jo, juhu.
Ale
Impreza, chodźmy teraz do windy.
Po tym update'cie.
Dawajcie, adrenalinka. Czy damy radę przeżyć? Patrzcie, ja tu badmiś. Mimo.
Raczej wyłączę.
Nie, dobra. Chodź, kruszy. Kruszym. Kruszym. Chodź.
No.
<laughs> Nie ma już Kruszyma z nami.
O wow.
No cóż, no to wjeżdżamy z powrotem.
Kruszym poszedł i wyłączył.
Jak to Kruszym poszedł?
<laughs> Nie no, pewnie badnikar. Nie, bo uciekł. Kruszym!
Dobra, dobra, idziemy tego bydlaka dopaść, bo nie wytrzymam po prostu psychicznie. Gdzie jest, tu, tu jest przejście, nie ma przejścia.
Nimo. Pa, tam jest z przodu.
Nie wytrzymam.
Dawaj, dawaj, speedrunujemy delvex. Dawaj, dawaj delvex na dwie minuty, zamieniamy się w mega tryhardów.
Nie, no, Dobra. Padnijmy bydlaka.
No, no, no. On już jest skończony. Co celujesz do nas? A jeszcze przed chwilą byliśmy kolegami. E, tam w Warheadzie jest ten? Generator? E B, E B. Tutaj? Nie, to nie tutaj. Gdzie jest generator ostatni? Nie mówcie, że jest w Warheadzie generator ostatni.
Nie, chyba nie.
No to chodźmy, czekaj, chodźmy, zawróćmy. I chodźmy szukać generatora.
Dobra. Dasz radę. No i elegancko, to jest najlepsza broń. Kurde, nie zdążymy już do lighta.
Dlatego ukradłem. Tylko, tylko głupi by nie ukradł.
<laughs> Nie, prawda. Daj, chodź do lighta.
Nie, no nie, nie ma co.
Dawaj.
Nie.
Ja idę do lighta.
No dobra.
Dam radę. Może coś znajdę. Może piątka jakaś będzie leżała. Dobra, dawaj. O, cukierek. Już się bałem, że prawie bym dwa wziął naraz. Cyk. Dobra, dam Kruszymowi. Ale będzie zabawa. Chyba że wygramy przedwcześnie. Cyk. Kruszym! Nie ma go. Kruszym! On tu poszedł? Kruszym! Czekaj, nie zabijaj na Tesli. Kruszym!
Ale znam jednego takiego w windzie.
Kruszym!
Co tam?
Tego tutaj.
Cho chodź.
To ogarnął.
Gdzie?
No mam coś...
O! Patrz, mam dla ciebie prezent. Patrz. Zabrałeś, Imir?
No i mi zabrał.
Tak.
To
No nie, no.
No ale nie, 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 wyrównaliśmy, bo ja ci dałem prezent Kruszym.
zeźrij.
Ja zabrałem
No dobra, no
To daj,
teraz, no.
okej, okej.
wcinaj.
Tak możemy się dogadać.
Wcinaj cuksa. Co teraz?
O, o, o. Mogę otworzyć wszystko.
<gasps> To idziemy, nie wiem, gdziekolwiek. Dawaj, możemy wszędzie iść.
Nic nie widzę, Mikulia.
O, sorry.
E.
Sorry, przestraszyłem się ciemności.
O.
Coś nie mam latarki.
Dobra.
Przedłuża, przedłuża, przedłuża.
Ale fajnie się grało! Ale fajnie.
Strach wzoru została
Najlepsza gra.
Najlepsza gra.
Niemiły jesteś, badnicaro. My ci ulepszarkę otwieramy,
aktywnej wentylacji.
Ja uważam, że jest miły.
mówimy, otworzymy ci.
Ale ja miałem komputerkę, który mi otworzył.
Ale skąd mieliśmy wiedzieć, no?